W tym filmie zobaczysz, jak dwoma łatwymi sposobami usunąć tło z obrazków, ze zdjęć w PowerPoincie w wersji Office 365. Przypuśćmy, że mamy do zrobienia prezentację na temat owoców lata i chcemy pokazać czereśnie. Klikamy zdjęcie, które wkleiliśmy sobie wcześniej i przechodzimy do zakładki Formatowanie obrazu. Następnie klikamy kolor i wybieramy Ustaw kolor przeźroczysty. Klikamy na biały, bo to chcemy usunąć i mamy usunięte tło. Jak widzimy, tam gdzie jest cień, nam pozostanie, ale to już tak musi zostać. Wszystko zależy od tego, jakie odcienie koloru występują w obrazku. Ale przypuśćmy, że chcemy zrobić w taki sposób ilustrację. Znowu klikamy, przytnij i przycinamy sobie do krawędzi. OK. I to jest pierwszy sposób na usunięcie tła. Bardzo prosty, ale nie zawsze skuteczny. Drugi sposób. Mamy zdjęcie truskawek. Zaznaczamy je. Przechodzimy ponownie do menu formatowania obrazu i tym razem wybieramy usuń tło. Mamy dwa sposoby. Albo oznaczamy obszar, który chcemy zachować, albo zaznaczamy obszar, który chcemy usunąć. Program domyślnie pokazał kolorem fioletowym, który obszar jest do usunięcia. My teraz tylko to robimy korektę. Czyli zaznaczamy obszar do zachowania. Chcemy, żeby zachował jeszcze tutaj na przykład truskawkę. Tutaj trochę. Tutaj oczywiście jest już bardziej dokładnie i można się pobawić trochę. To jest do usunięcia. Wszystko zależy od naszej... O. I w ten sposób fragment po fragmencie możemy usunąć niepotrzebne tło. Tutaj jakiś kłopot. Ctrl plus. Powiększamy.
Ctrl 0. Ok, i teraz, jeżeli klikniemy zachowaj zmianę, tło zostaje usunięte. Możemy ten obraz sobie zmniejszyć. Znowu zrobić w taki sposób, przyciąć do rozmiaru, który potrzebujemy. Potwierdzamy. No i już mamy. Natomiast jeżeli chcemy przywrócić obraz do pierwotnego wyglądu, trzeba kliknąć w niego, trzeba wybrać w formatowaniu obrazu restartuj obraz i rozmiar. I wtedy mamy już oryginalne zdjęcie.